Hejka, to ja, ILovciaLpstv Fibi. Tak, wiem, nie było mnie z dwa lata. Wow, <laughs> bardzo długa przerwa, ale po tych dwóch latach do was wracam. A dlaczego mnie nie było tyle? Po pierwsze, ym, wylogowałam się z mojego konta na telefonie. No i potem chciałam się zalogować na to iLovcia, ale hasła już nie pamiętałam i się nie mogłam w- znowu zalogować. <sighs> No ale w końcu się zalogowałam. Potem nie miałam chęci do nagrywania tych pet shopów i w ogóle. No nie miałam już chęci, ale yy, w końcu teraz zaczęłam nagrywać i mam nadzieję, że się cieszycie, że powróciłam. Dobiło nam już siedemnaście subów. Bardzo mega się z tego cieszę, a więc powracam. Teraz na pewno się zmienią moje filmy, które były e, żenujące, przeproszeniem, co ja tam robiłam w ogóle. Em, nie, po, do, nie do pomyślenia, co ja robiłam to rok temu, dwa lata temu te przywitanie, to po prostu jak oglądałam, to było zażenowanie kompletne. No i bardzo się cieszę w ogóle, że nam dobiło siedemnaście subskrypcji i tak ogólnie nie wiem, czy będę nagrywała na razie. Nie będę nagrywa-, na razie nie będę nagrywała Jasminą, Emmą, yy, tym, tym takim Colim. W ogóle nie będę tam tymi pop, e, P S-ami nagrywała, bo miałam taką sytuację, że z nich wyrosłam. Yy, teraz schowałam je gdzieś. No i nie wiem szczególnie gdzie i będę musiała je poszukać. No i wtedy wam jeden. A te akurat sobie, a tą akurat sobie kupiłam w tym miesiącu, chyba tydzień, tydzień temu. No i mogę wam przy okazji pokazać. Jest znaczek L P S, ma dziurkę, no i jest bardzo fajnym pet shopem. Widziałam go, bo jest ładny. Mam też kilka ładnych pet shopów. No i mam siedemnaście subów, miałam dwadzieścia, nie wiem dlaczego trzy mi odeszły. I w ogóle czytałam jeden hejt. Był, pojawił się chyba z miesiąc temu. Nieźle. E, no i nie będę tak o, ruszać głową pet shopa tak kiedyś. Tylko tak spokojnie. No, no to do zobaczenia, mm, jak chcecie. Znaczy, do zobaczenia. Piszcie w komentarzu, czy się cieszycie, że wróciłam. I w ogóle będę teraz intra robiła. Mhm, wiem, przedłużam. Najpierw mówię, a pa, do zobaczenia, a potem o jakichś intrach, intrach. No dobra. To będę na pewno przerabiała filmy, jakieś intra dawała, ale sorry, że w tym nie ma żadnego intra. No, to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!